Myślałem dosyć dużo o wstępie, co mam powiedzieć, na jakiej zasadzie, ale szczerze mówiąc, cały czas to samo, tylko że inaczej. Szymcio, my boy! I weryfikacja jego spojrzenia na chłopa pańszczyźnianego oraz typowego polskiego pracownika. Zapraszam.
W internecie łatwo natknąć się na memy i stwierdzenia, jakoby chłop i mieszczanin w średniowiecznej Europie pracowali przeciętnie znacznie mniej niż współczesny pracownik na etacie. Przez wzgląd na dużą ilość dni wolnych zapewnianych przez święta kościelne, brak norm wykonywanej pracy oraz powtarzalność zadań, ludzie ci, jeśli wierzyć memom, mieliby być znacznie szczęśliwsi życiowo, a praca nie drenowała z nich aż tyle energii.
Co to jest, moi drodzy? Przede wszystkim wstęp sumaryczny, rzecz, która pojawia się u Szymcia praktycznie za każdym razem, lecz teraz wysłuchaliśmy go w całości, ponieważ, tak moi drodzy, w mojej skromnej ocenie zawiera manipulację. Gdzie się ona schowała? Ano tu.
Na memy i stwierdzenia, jakoby chłop i mieszczanin w średniowiecznej Europie
Dosłownie pięć sekund później to zamieniło nam się w to.
Ludzie ci, jeśli wierzyć memom, mieliby być znacznie szczęśliwsi życiowo, a praca nie drenowała z nich aż tyle energii.
Zobaczcie, jaka magia, już nie ma żadnych stwierdzeń, są tylko memy. Ja się wcale nawet nie muszę spocić, żeby znaleźć artykuły chociażby z dwa tysiące dziesiątego, że chłop w średniowiecznej Anglii żył lepiej niż dziś ludzie w trzecim świecie, bądź też pańszczyzna, prawdziwy wymiar, ile dni w tygodniu rzeczywiście pracowali polscy chłopi z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Śmiem wysnuć śmiałą teorię, że te artykuły memami raczej nie są. A zatem, z czym mamy do czynienia? No cóż, w mojej ocenie jest to deprecjacja, to znaczy sprowadzenie pewnej tezy do stadium nieistotności. No bo wiecie, no stwierdzenia i memy, nie ma żadnych artykułów, nie ma żadnych opinii, to, to po prostu memy.
Tak. Otóż nie.
A żeby było zabawniej, to Szymcio przeczy wstępowi już praktycznie w pierwszych słowach.
W ramach krótkiego materiału na YouTube skupimy się tutaj na najbardziej jaskrawych argumentach przytaczanych w tej dyskusji.
Wow, czyli jednak jest jakaś dyskusja, do której wypada się odnieść. Ale zaraz chwila, my boy, przecież miały być tylko memy.
Co tu się odjebało?
Ja wiem, że Szymciowi scriptwriterzy nie są najostrzejszymi narzędziami w szopie, bo w końcu podpierdzielili angielski film o Gothicu, ale to chociaż edytor mógłby zauważyć, że Coś tu się nie klei.
Na wstępie podkreślmy, że normy pracy w epoce, która zakończyła się ponad pół tysiąca lat temu, to temat niezwykle obszerny, a szczegóły tych realiów mogły się znacznie różnić w zależności od miejsca i czasu.
Tutaj widzimy kolejny przykład zabiegu erystycznego. W tym wydaniu jest to tak zwana poduszka argumentowa. Akurat w tym wypadku wyściełana względnością. Co to jest? Przede wszystkim ma to za zadanie, jak sama nazwa wskazuje, zapewnić ci bezpieczne lądowanie. Jeżeli twój materiał wda się pod ogień krytyki, na przykład pewnego gościa, który tak się składa, że posiada pewne zdolności oraz wiedzę historyczną i jest w stanie zweryfikować to, co mówisz, to zawsze możesz uciec w poduszkę na zasadzie, no ale, ale my mówimy tylko i wyłącznie o wybranych przykładach, to znaczy, że to nie mówimy o wszystkim, no bo wiecie, bo, bo zagadnienie jest zbyt szerokie. Moi drodzy, powiem wprost, jeśli nie jesteście w stanie streścić czegoś w jednym materiale, to się po prostu za to nie zabierajcie. Owszem, możecie wspomnieć mimochodem na zasadzie off-topu, czyli gadacie o czymś, ruszyliście na meandry retoryki i przy okazji zauważyliście coś tam, coś tam wspomnieliście, powiedzieliście, nie będziemy się zagłębiać, powiem w innym filmie. Okej, to jest akceptowalne. Ale jeśli twoim głównym materiałem jest materiał o pracy chłopów w średniowieczu i nie poruszasz tam pracy chłopów w średniowieczu, tylko wybierasz sobie przykłady, które akurat ci pasują, co jest swoją drogą na marginesie przyznaniem się do cherry pickingu, to coś tu jest nie tak.
Punktem wyjścia mogą być stwierdzenia Juliet B. Schor, amerykańskiej ekonomistki i socjolog, która w swoich publikacjach stawiała tezę, jakoby średniowieczny chłop pracował w ciągu roku zaledwie sto pięćdziesiąt dni, a narzucana mu pańszczyzna często oscylowała wokół połowy dnia pracy, co oznaczało, że miał sporo wolnego czasu do zagospodarowania po wykonaniu obowiązków dla pana lennego.
W publikacjach? Jakich publikacjach? Przecież miały być same memy. Ale dobra, teraz na poważnie.
Stwierdza, że o ile prawdą jest, że przeciętny chłop pracował zgodnie z rytmem dnia, a więc od świtu do zmierzchu, co w okresie letnim mogło oznaczać nawet szesnaście godzin pracy dziennie, to jednak mógł on liczyć na częste przerwy. W ciągu dnia schodził z pola na obiad, drzemał w ramach przerwy, jeśli potrzebował, a przez wzgląd na brak sztywnych harmonogramów mógł pracować w zgodzie z impulsami własnego organizmu.
Cia, i tutaj wchodzimy w meandry tłumaczeniowe polsko-angielskie. Otóż sama autorka opisuje, że chłop był free. I to jest problem, który krytycy takiej idei już od razu znajdują, że jak to free? Przecież chłop wolny nigdy nie był. No nie, ale posiadał tak zwaną swobodę pracy.
Swoboda pracy polega mniej więcej na tym, że macie jakieś rzeczy, taski do wykonania, ale szef nie ingeruje, jak to zrobicie. Nie stoi wam nad łbem, nie patrzy, czy aby na pewno robicie, ale na pewno taką metodą, jak on sobie uwidział. A, a co to teraz zrobiliście? Sprawdziliście telefon? Tylko siedzi sobie gdzieś tam za biurkiem i albo udaje, że pracuje, albo faktycznie się jakimiś ważnymi rzeczami zajmuje, a wy macie czas na wykonanie zadania. I tutaj dokładnie to samo zachodni chłop pańszczyźniany miał. Miał do wykonania pewną pracę na polu. Ale nikt tam na polu nie stał, nikt tego nie obserwował, nikt z batem nie naganiał, że ty chłopie jeden masz zapierdzielać. Ponieważ typowy angielski, francuski szlachcic wychodził z założenia, że on się na polówce nijak nie zna, chłopi się znają, niech zapieprzają, a najwyżej potem jak będzie problem przy zbiorach, to się ich opierdoli, nie? Tutaj jest pewien problem, ponieważ jeśli chodzi o chłopów polskich, to bardzo mi przykro, ale wcale tak nie było. Tu też według mojej opinii leżą różnice konceptu pracy nadzorowanej. Na zachodzie twierdzą, że nadzór nad pracą jest tylko i wyłącznie wtedy potrzebny, kiedy jest coś ważnego, bądź też ludzie nie domagają. Natomiast u nas, na wschodzie, wychodzimy z założenia, że nawet mamy takie powiedzenie: pańskie oko konia tuczy. Że trzeba tych roboli cały czas doglądać, cały czas pilnować, patrzeć, jak więźniów w obozie karnym. Tymczasem statystyki są nieubłagane. Ludzie w trybie zadaniowym pracują lepiej, wydajniej, szybciej, ponieważ wychodzą z założenia, że jeśli wykonają dane zadanie, to resztę czasu będą mogli na przykład spędzić w domu z rodziną, bądź też jeśli pracują na home office, są w stanie na przykład przerwać daną czynność, posprzątać dom, zrobić zakupy, wyjść z psem. A co za tym idzie, mają zalecane chociażby przez B H P przerwy od pracy z komputerem, które są niezbędne do zwiększenia wydajności i przede wszystkim zdrowia.
Powołując się na badacza z Oksfordu Jamesa i Thorolda Rogersa, autorka stwierdza, że przeciętny dzień pracy średniowiecznego chłopa nie przekraczał ośmiu do dziewięciu godzin.
Dodajmy też do tego czynniki religijne, kulturowe, ale także i pogodowe. Chłop nie pójdzie pracować na pole jak leje jak z cebra. Tak samo skwierczący upał raczej skreślał możliwość pójścia na pole, ale to nie znaczy, że chłop nie poszedł chociażby rąbać drewno do lasu, czy zajmować się innymi rzeczami. Jednak to otwiera nam zupełnie inną dyskusję. Kiedy praca jest pracą? Kiedy wykonujemy pracę, czy kiedy wykonujemy czynności okołopracowe? Jeśli zaczęlibyśmy robić to drugie, to musimy wziąć pod uwagę na przykład tworzenie czy ostrzenie narzędzi, przygotowywanie sprzętu, zbieranie surowców, żeby móc umożliwić zbiórkę chociażby zboża, a To nam troszeczkę sprawę komplikuje, ponieważ wychodzi na to, że tak, w tych ośmiu, dziewięciu godzinach wliczane jest także i to, czyli chłop wstaje, daje jeść swoim zwierzętom, między innymi koniowi, który będzie ciągnął wóz z sianem, oporządza siebie, oporządza swoje narzędzia, tworzy je, naprawia. A to wbrew pozorom już aż takie straszne nie jest. To znaczy, owszem, dla nich najprawdopodobniej tak, lecz dla zwyczajnego pracownika dwudziestego pierwszego wieku, któremu cały czas patrzy się na ręce i który od pierwszej minuty pracy ma już de facto pracować, to jest, co tu dużo mówić, opcja całkiem atrakcyjna. Dodatkowo pragnę przypomnieć, że podczas tych wszystkich czynności nikt nad nimi nie stał. Wobec tego to nie tak jak w dzisiejszej pracy majster, zakaz rozmów! Tylko oni mogli sobie dyskutować, niektórzy nawet podczas prac śpiewali, stąd mamy właśnie folklor. Innymi słowy, przez pracę następował proces socjalizacji oraz rozwoju kultury. Nie musieli siedzieć dziób w ciup, słuchać jakichś tam prześmiesznych żarcików z radyjka albo katowania dziesiątej piosenki Sanah, co po raz kolejny dla typowego pracownika dwudziestego pierwszego wieku jest całkiem atrakcyjną alternatywą.
Celebracja świąt religijnych była regularna i częsta. Nie chodzi tu wyłącznie o znane nam dziś wolne z okazji Bożego Narodzenia czy Wielkanocy lub wolne niedziele, ale także dni poświęcone świętym, uroczystości pokroju chrztów, pogrzebów i ślubów oraz wydłużone wolne z okazji świąt takich jak Boże Ciało, kiedy to chłopi mogli liczyć nawet na tydzień wolnego.
No, oczywiście my boy musiał przemycić myśl, że to wiecie, to, to, to dlatego oni mieli tak dobrze, bo, bo Bóg, bo święta boskie, wielkie, wspaniałe, katolickie, nie. To znaczy też, bo potem mamy wspomniane, że chłopi hiszpańscy mieli aż pięć miesięcy wolnego, ale głównym atutem jest tutaj, jak już wcześniej wspomniałem, zadaniowy tryb pracy.
Efektem tego autorka podaje wartość tysiąc czterysta czterdzieści godzin rocznej pracy przypadającej na chłopa w zachodniej Europie, co przekładało się na dwanaście godzin pracy w okresie wiosenno-letnim przez okres około stu pięćdziesięciu dni oraz okres wolny w zimę.
Co nie do końca jest prawda, ponieważ chłopi w okresie zimowym mieli tendencję dorabiać sobie w różnoraki sposób, na przykład w kopalniach, między innymi polska Wieliczka miała zwiększone wydobycie zimą, ponieważ chłopi z lokalnych gospodarstw się zapisywali i sól wygrzebywali. Oczywiście nie bezinteresownie całkowicie, ponieważ zgodnie z umowami mogli jakąś tam część wziąć do swojego gospodarstwa. Głównie chodziło im o zdolność konserwacji żywności, pieniądze raczej były kwestią drugoplanową.
Wychodzi bowiem na to, że nawet w bogatych państwach zachodnich pracujemy dziś dłużej niż nasi przodkowie na roli. W Niemczech, które obecnie uchodzą za przodowników we wdrażaniu idei work-life balance, średni czas spędzony na pracy to tysiąc pięćset godzin rocznie. Jednakże takie spojrzenie na to zjawisko nie bierze pod uwagę realiów ówczesnego świata i może sugerować patrzenie nań przez pryzmat współczesnych metod wytwórczych, technologii i norm prawnych, które często domyślnie bierzemy za pewnik.
Czekajcie, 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 pozwólcie to przetrawić. Według Szymcia ludzie pracują dzisiaj więcej, ale mogą liczyć na większą wydajność dzięki technologii. Czy to przypadkiem nie oznacza, że moglibyśmy pracować mniej niż typowy średniowieczny chłop, ponieważ mamy technologię, mamy maszyny, mamy zdolności, które same z siebie podnoszą wydajność? Co za tym idzie, trzeba postawić kolejne pytanie, że jeśli mamy na siłę zwiększoną razy tysiąc pierdylion wydajność ludzką, wspomaganą przez wydajność technologiczną, to kto na tym zyskuje? Dlaczego w ogóle mielibyśmy robić na tysiąc procent normy, skoro możemy w komfortowych warunkach, dzięki przewadze technologicznej, żyć albo tak samo jak ten chłop, albo nawet lepiej? A tak, zapomniałem, nie mamy ustroju, który jest skupiony na tym, żeby obywatelowi żyło się dobrze, tylko mamy ustrój skupiony wokół magicznego, mitycznego, wolnego rynku, gdzie Excele muszą być zielone, tabelki muszą się zgadzać, wykresiki muszą cały czas być w górę, nigdy w dół, a nawet jak się stabilizują, to znaczy, że to jest źle, bo za mało rozwoju w rozwoju.
Z drugiej, tak niskie plony sprawiały, że nad chłopami ciągle wisiało widmo klęski głodu.
Tak, bo przecież przynajmniej według Szymcia teraz to jest to mityczne lwactwo, no bo wiecie, pomoc socjalna. Wcale nie ma czegoś takiego jak przymus ekonomiczny, który skłania ciebie i twoją rodzinę do ciągłego zapierdolu celem zarobienia pieniędzy na utrzymanie się, utrzymanie swojego mieszkania, zapewnienie sobie jedzenia, grubą kreską przekreślając stuprocentową samowystarczalność. Nawet już z litości nie wspominam o tak zwanej pewności zatrudnienia, która, szczerze mówiąc, mimo tak zwanego terminu na czas nieokreślony nie zapewnia stuprocentowego zabezpieczenia finansowego, przez co, zwłaszcza wśród młodych ludzi, wzrasta nam stres, depresja oraz inne choroby i urazy psychiczne, które finalnie doprowadzają do najgorszego. Tak, statystyki samozrzucenia się z rowerka oraz osób wymagających stałej opieki psychologicznej bądź też psychiatrycznej są zatrważające. Nie zrozumcie mnie źle, nie zamierzam tutaj wychwalać, że jak byłeś chłopem, to przynajmniej miałeś stabilną robotę, bo ówczesne zabezpieczenie to było de facto społeczne więzienie, lecz awans społeczny dziś jest równie rzadki co kiedyś. Natomiast poprawa standardu życia głównie wynika z przewagi technologicznej, którą dysponują dzieci w stosunku do rodziców. Mało tego, pojawił się tak zwany termin bullshit jobs, który pokazuje, że jest pewna grupa osób nie widząca sensu w swojej pracy, nie widząca jej efektów. Co za tym idzie, nie czerpią namacalnych fruktów ze swoich wysiłków, w efekcie wpadając w więzienie stagnacji oraz niezadowolenia psychicznego. Obydwie te rzeczy drastycznie wpływają na zdrowie psychiczne w sposób negatywny. A skoro już o zdrowiu mowa...
Warto również zaznaczyć, że przez brak metod automatyzacji produkcji średniowieczna i nowożytna Europa musiała wszelkie prace na roli i w warsztatach wykonywać ręcznie. Wiązało się to z licznymi kontuzjami i powikłaniami zdrowotnymi, które starano się kompensować dodatkowymi dniami wolnymi ze strony Kościoła. Ówczesne instytucje rozumiały, że w ten sposób zarówno ograniczają ryzyko buntów, jak i przedłużają w cudzysłowie użyteczność klas niższych, które wolniej zużywały się pod kątem zdrowotnym. Mimo to powszechnym były schorzenia takie jak zwyrodnienia mięśniowe i kostne wynikające z ciężkiej pracy fizycznej, o czym świadczyć mogą prowadzone badania archeologiczne oraz zapiski prowadzone przez parafię lub administrację królewską.
Całe szczęście, że u nas nie ma czegoś takiego jak choroby zawodowe. A nie, czekaj. Ja się śmieję, ale to nie jest śmieszne, to jest tragiczne. Minęło sześćset lat. Teoretycznie powinniśmy się wyzbyć pracy na tysiąc sto procent. Teoretycznie technologia powinna wyręczać nas w dziewięćdziesięciu procentach wysiłku. Teoretycznie choroby zawodowe, wysilanie się, dawanie z siebie tysiąc sto procent w robocie nie powinno istnieć. Tylko tak się składa, że kolejki do medycyny pracy świadczą inaczej. Randomowy ZUS pełen rencistów bądź ludzi oczekujących na rentę pokaże wam inaczej. Tak, jest plus, dzisiaj ci ludzie nie muszą zapracowywać się na śmierć i zdychać, tylko mogą dostać ochłapy, żeby zdechnąć sobie gdzieś tam cichutko i spokojniutko w swojej izdebce, niedożywieni, nieogrzewani i bez leków. Jednakże chyba się ze mną zgodzicie, że to nie jest progres godny dwudziestego pierwszego wieku. I teraz szczerze mówiąc, ja mam zagwozdkę, ponieważ nie mam zielonego pojęcia, co ten film miał na celu. Bo Szymcio przez dziesięć minut, dokładnie dziesięć dwadzieścia osiem, robi wszelkie możliwe fikołki, żeby pokazać, że nie, chłop pańszczyźniany nie pracował więcej niż my i w ogóle co to są za bania luki, ogarnijcie się ludzie, dzisiaj mamy technologię, więc jest lepiej. Tylko żeby pokazać nam, że jednak pracował więcej i miał bardziej przesrane, Szymcio używa wszelkich możliwych argumentów, które de facto są argumentami za tym, że ten gość miał lepiej. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że ja jestem technokratą. Wychodzę z założenia, że mamy technologię, mamy maszyny, wobec tego maszyny powinny wykonywać pracę ludzką. Maszynami powinniśmy sobie pomagać. I ja, widząc ten szajs, de facto jestem wstrząśnięty, ponieważ to pokazuje tylko i wyłącznie jedną rzecz, że technologia de facto nie zmieniła nic. Dalej mamy wyzysk, dalej mamy masę społeczną, która zapierdziela masę pracującą, już nie chłopów, tylko rolników, robotników, zwyczajnych pracowników sektora usług, sektora prywatnego, ale
To nic nie zmienia w ocenie tego.
bo oni dalej, jak ta masa chłopska, zapierdalają nie dla siebie. Mało tego, mając mniej czasu dla siebie, gorsze warunki pracy niż pięćset kurwa lat temu. A to wszystko, no właśnie, w imię czego?
Cyferek w Excelu? I co najgorsze, nawet sam Szymcio w tym materiale zaznacza, że pewne ustępstwa chłopstwu były na rękę robione tylko i wyłącznie dlatego, bo klasa rządząca chłopstwa się bała. Kurzone chłopstwo, jak pokazała między innymi rabacja galicyjska, mogło zrobić szajs. Tymczasem w dwudziestym pierwszym wieku okazuje się, że pracownicy popadli w jakiś stupor. Przychodzą do pracy, są zmęczeni w pracy, są zmęczeni po pracy, są zmęczeni przed pracą i są tak wyrobieni, że nie mają nawet siły powiedzieć dość. A technologia wygląda na to, że w tym nie pomoże, ponieważ nawet jeśli będziemy w stanie wypracować tysiąc procent normy, to jakiś furiat z Excelem będzie chciał tysiąc sto, no bo przecież tabelka musi być zielona. Myślę, że czas na wnioski. Podsumowując, czego się dzisiaj nauczyliśmy, przede wszystkim, że nie ma wpływu aż takiego gigantycznego czas pracy, jeśli są dogodne warunki pracy. Jeśli w tych warunkach mamy swobodę poruszania się, zadaniowość, nie mamy stałej obserwacji dwadzieścia cztery na siedem, nie musimy jak piesek meldować się o tej i o tej godzinie. Nawet jak skończymy, to udawać, że pracujemy. To są aspekty, które pomagają w swobodzie psychicznej i fizycznej człowieka. Liczba świąt, liczba dni wolnych, owszem, dużo daje, sporo daje czas, gdzie możemy wydawać pieniądze, które zarobiliśmy. Gdzie możemy zadbać o siebie, o swoje gospodarstwo domowe, o swoją własną rodzinę, a nie tylko cały czas myśleć o pracy, ponieważ w wielu przypadkach właśnie to się do tego sprowadza. Wielu ludzi nie myśli, super, będę miał weekend, spędzę go z rodziną, tylko super, wreszcie będę mógł się wyspać, żeby położyć się wcześniej w niedzielę, aby rano w poniedziałek pójść do pracy. I to jest według mojej opinii chore. To powinno się jak najszybciej zmienić. Powinniśmy wreszcie podejść do tego na poważnie. Bo jeśli do tego na poważnie nie podejdziemy, to jak już nam przez przypadek Szymcio pokazał, technologia za nas tego nie zrobi. To tyle na dziś. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli chcecie wesprzeć kanał, macie taką okazję. Jeśli chcecie podesłać temat, też możecie. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do następnego. Hej, hej! A i Lipkom oraz Kucom przypominam, że poprawa warunków pracy to nie jest ten mityczny komunizm, tylko normalna kolej rzeczy.